Dzisiaj zagramy w bezużyteczne i nikomu niepotrzebne i zapomniane gry na Robloxie. I już pierwszą mamy tutaj. Tam jest tornado. <laughs> Patrzcie, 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 wszystko jest ok. Zaglądacie się za siebie. No trochę już jest gorzej. Patrzycie na czat. Spam totalny. Spam totalny. A w grze chodzi o to, że mamy być hiperpopularni. Tam są nasi fani. Ale ja bardziej bym to nazwał apokalipsą zombie, ale zombie mnie nie zabijają, tylko przytulają. Dobrze, spróbujmy to po cichu zrobić. Cichutko, cichutko. Zróbmy to po cichu, żeby nas nie zauważyli. Po cichu, po cichu, po cichutko. Dobra, dobra, dobra. O, uciekłem przed panami, uciekłem przed fanami. Dobra, tu jest jeden, tu jest jeden. Mam plus 99 wiadomości. Okej, wszystko się udało. Wszystko się udało. Dobra, wszystko się udało. Tam jest hiper tornado fanów. O. Słuchajcie, tu. O. I oni sobie, i w ogóle to jest dobre, że ich można tutaj zgliczować. O, mogę sobie potańczyć tutaj. Mogę sobie nawet flosa zrobić, bo mam kupionego. Ja tego flosa kupiłem kilka lat w 2021 roku, ale ważne, że przynajmniej robi takie same emocje. Chyba. Nie no, ale spróbujmy już tak. Spróbujmy zrobić to, na co naprawdę wszyscy czekali, moi widzowie, czyli na to, że wejdę w tych ludzi tam. I zobaczymy, spróbujmy przeżyć, spróbujmy tam przeżyć. Tam chyba też ktoś jest, bo tam widzę już taką osobę. Ten. O, dzień dobry fanowie, dzień dobry, dzień dobry. Halo? Proszę się na mnie skupić. Czekajcie. Nie no, jestem sam, to o co tu chodzi? Bo oni się pchają! Halo! Nie, Jezu, jakie lagi! Ej, bo oni tu chyba kogoś... Tutaj ktoś dla nich jest. O, dobra. Stworzę po prostu prywatny serwer, bo jak widać, oni widzą tutaj kogoś. Oni tutaj kogoś widzą. Nie wiem kogo, ale join friends, invite friends. Czy mogę stworzyć prywatny <gasps> serwer? Chyba nie, nie wiem. O, refresh. A mogę prywatny... O nie, to doświadczenie nie posiada prywatnych serwerów. Ajajaj.
Ale źle, no cóż. Mam moich przyjaciół, ale chcę na... Nie no, tutaj w ogóle nikogo nie ma. Nie wiem. Dobrze, może teraz. Ale w grze po prostu chodzi o to, że po prostu jak będziemy sami, jak uda nam się być samymi, to wtedy możemy, spróbuję jeszcze, ale oni kogoś gonią, tak, oni co najmniej kogoś gonią, oni już kogoś mają na celu. Kogoś mają na celu. O, rzucili się na mnie. Ale proszę się na mnie rzucić. Nie wiem, może w nich muszę jakoś wejść. Coś się zepsuło. Jak widać, coś się zepsuło i... Coś się zepsuło i po prostu oni się rzucają na siebie. Bo oni mówią... Aha, bo to jest jeszcze Jacklos jakiś. Bo gra się zgliczowała, po prostu były jakieś lagi sami, oni jeszcze oni widzą innego gracza. Coś tu naprawdę jest, tylko nie wiem gdzie. No właśnie trudno tutaj znaleźć gracza w takim hipertornadzie. No, a więc przejdźmy do następnej gry. Kolejna gra jest trochę o strzelankach. To dokładnie o... W ogóle ta gra jest tak głupio zrobiona, że tutaj też się ludzie mogą zabijać. Ale gra polega na tym, że musimy zniszczyć niezniszczalne dziecko z epoki lodowcowej. Wiem, trochę głupio to brzmi. Zniszczyć dziecko z epoki lodowcowej, które jest niezniszczalne. Wiem, bardzo to jest głupie. <laughs> Dla mnie to nie ma większego sensa. Ale tutaj mamy pokazaną mapę, a gra w ogóle wygląda Kill Ice Age Baby. Coś tam dalej, dalej. No. Więc gra trochę też bez... A, jeszcze to jest ta gra, taka gra. To jest gra, którą też chciałam pokazać w tym odcinku, czyli gra o bezużyteczna gra o drukarce i ta bezużyteczna gra o drukarce jest o tym, że musimy sprzątać po... O Boże. Co? O, dobra, coś się po prostu złego stało. Mamy tutaj po prostu takiego miotłę i możemy tutaj sekrety odkrywać albo po prostu narzekać, że jakieś kidosy nam zabrały papiery. I właśnie trafiłem do zniszczarki. Niszczarki. I ja nawet wam pokażę jeden sekret, a tym... Drop hat? Co to? O, fajnie, że mogę wyrzucić swoje czapki. Przy okazji wyrzuciłem też klawiaturę moją. <laughs> Teraz to ja tak wyglądam w samej bluzie i spodniach. I tutaj jest taki pewien sekret, że tutaj mamy twojego starego, który wrócił z mlekiem i tutaj musimy mieć 1000 tych papierków, bo po prostu chodzi tutaj o to, że jeden papierek jest warty $1 i musimy mieć 1000 dolarów, żeby odblokować ten sekret, no.
Kolejna dziwna gra, która nie wiem, na czym polega, bo na razie tylko tyle widzę. I to jest chyba tylko tyle. A więc kolejna gra to My Summer Car i <clears throat> to nie wygląda jak My Summer Car. To nie wygląda jak My Summer Car, bo po pierwsze no, byliśmy w... Co tu się dzieje? Co to jest? Co tu się dzieje? To w ogóle nie wygląda jak My Summer Car. To w ogóle wygląda jak jakaś gra na odwal się robiona. Tutaj mamy jakiegoś zrujnowanego samochodu, jakiś zrujnowany samochód, który <laughs> wiem, że to jest ten Rusko, czy jak on tam miał i go, w nim są pszczoły i tego trzeba tam naprawić. Znaczy wyrzucić te pszczoły. Muszą traktora, który nie wiem, gdzie jest, bo dawno nie grałem w My Summer Car i <clears throat> zapomniałem, jak się samochody nazywają i to chyba miało być Sansuma, ale <clears throat> widzę, że ktoś poszedł na łatwiznę.